Znajdujemy się w sklepie, gdzie można kupić dętki i oczywiście pompeczkę, bo nasza się już rozleciała, sprzedali nam jakieś truchło. No i jesteśmy w fajnym miasteczku, nazwę podam wam na dole ekranu. No a jutro już ruszamy. Zatrzymaliśmy się w hotelu wczoraj, ponieważ musieliśmy odpocząć po 85 czy tam 6 kilometrach. No i dzisiaj jesteśmy w pełni sił i ruszamy dalej do San Pedro, do którego zostało 132 kilometry. Miasto, w którym się znajdujemy, nazywa się Subre. Chciałem to wcześniej wam powiedzieć i dlatego powiedziałem, że będzie to na dole ekranu, ale teraz mówię wam, jak to się dokładnie wymawia. Zobaczcie, jak pięknie. Dzisiaj już widać trochę, że zbiera się na deszcz. No ale mimo wszystko jutro wyruszamy i tak jedziemy, ciśniemy. Trochę pieniędzy żeśmy wydali, ale kupiliśmy znowu pompkę, tym razem nowiutką. Kupiliśmy dwie dętki i kupiliśmy trochę takich rzeczy, które naprawdę wzmocnią organizm, jak jogurty. Kupiłem buraki, oczywiście kuwa energetyka, ja już nie chcę tego pić, bo już mnie żołądek boli, soczek, no i parę tam innych rzeczy. No i oczywiście korzystamy arbuzik. Ruszamy do San Pedro. Zapraszam na odcinek.
Yeah. Right. Era inocente como la ves, se volvió madura, nada niñeces, por un pobre bobo que le fue infiel. Ya no se enamora, cuenta las veces. La leyenda dice que ahora está bien, que es independiente, se lo merece. Me dicen que nada es muy bien. Yo aquí bien mojada con tantos peces. Ella quiere gozar, con el ron me dice pásalo. Ella se quiere olvidar del que la traicionó. Ella quiere janguear, olvidarse de ese dolor, poniéndose a farrear, la bebé se curó. La baby quiere curaciones, me llama pa' que vaya ya. Quiere que le cante todas mis canciones, hablando de corazones, el suyo no funciona ya. Estamos bien pa' esas relaciones, sabe lo que quiere, sabe lo que da. Solo en su mirada ves por lo que Sale pa' los party bien, bien regular. Entró en modo David matando a Goliat. Yeah. Se pone bien hermosa porque son las 6. Es el alma la fiesta y
Zatrzymaliśmy się, kochani, 80 km od San Pedro w jakimś miasteczku, które nie ma nazwy. Szukaliśmy na mapie nazwy tego miasteczka i po prostu nie ma. Muszę się kogoś tutaj z miejscowych zapytać, jak to miasteczko się ewentualnie nazywa, ale myślę, że nie będzie już potrzeby, bo zaraz stąd wyjeżdżamy. Ewentualnie jeszcze sobie coś zjemy. Kochani, pytaliście wiele razy w komentarzach, jak można dorzucić się do naszej podróży. Zawsze w opisie filmu podaję Wam dwie metody, które mogą nam w jakiś sposób pomóc. Jest to Patronite i Revolut. Niestety inne metody nie działają, ponieważ jesteśmy za granicą, nie założyliśmy polskich kont, nie mamy innych możliwości, żeby cokolwiek założyć ze względu na to, że nie mamy żadnych papierów. Więc jeżeli chcecie pomóc, rozwińcie opis filmu i tam będziecie mieli dane. Dzięki. Właśnie znajdujemy się w restauracji, żeby coś zjeść w końcu. Zaraz Wam pokażę ceny. A ceny w tym fast foodzie prezentują się całkiem nieźle. Nie jest aż tak drogo. 1000 franków to jest około 1,5 euro. I jest tu naprawdę do wyboru bardzo, bardzo dużo. A my wzięliśmy sobie po kurczaku z ryżem. Nie pikantnym tym razem, bo żołądek odmawia ostatnio posłuszeństwa. I zapłaciliśmy dwa razy po 1500 plus Coca-Cola. Raczej się chyba pomyliłem <laughs> i to nie jest zupa, tylko jest to ryż przyprawiany różnymi rzeczami z kurczakiem.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Hey. When you see me now, I'm up.
Yeah.
Hey.
Yeah. Tell 'em, bro.
Yeah. I'm staring in the mirror at the only one I trust. Been down on my luck, so when you see me now, I'm up. I'm fresh up out that mud, I'm a diamond in the rough. So when you see me shining now, know it's anything but luck. I'm looking in the mirror at the only one I fuck with. I've been held me down, so when you see me now, I'm up. I'm fresh up out that mud, I'm a diamond in the rough.
Listen.
So when
Tutaj zobaczcie, macie przykład ananasków, którzy próbują jakoś zarobić sobie na cokolwiek, naprawiając drogę i ściągając od ludzi jakieś tam pieniądze. Więc damy im stówkę.
Postanowiłem to w końcu wam nagrać, bo to jest bardzo, bardzo dziwne zjawisko. W tym kraju jest naprawdę bardzo dużo muzułmanów, ale mimo wszystko po całości tego kraju spotykamy obszary takie jak ten. Są to po prostu groby, są to cmentarze przydrożne i zobaczcie, widzicie, jakie rzeźby tutaj są. Ja ogólnie nie jestem religijny, jestem sceptyczny do religii, wierzę w swoje tam rzeczy. No ale to jest bardzo ciekawe zjawisko. Wiele takich grobów właśnie, które mijamy po drodze, są bardzo ładne. Dużo jest też bardzo zaniedbanych. No i dla mnie to jest ciekawe zjawisko, ponieważ chrześcijanie to tutaj bardzo mały procent, mimo wszystko. Być może ktoś z Was się na tym zna i mi powie, wytłumaczy, dlaczego w kraju muzułmańskim jest tak ogromna ilość właśnie takich miejsc, przydrożnych cmentarzy, pomimo że naprawdę procent chrześcijan jest tu bardzo znikomy. Krótkie sprostowanie, 1/3 populacji to chrześcijanie, 40% to islam, a reszta to religie plemienne. Już z namiotu dzisiaj zrobiliśmy naprawdę dużo kilometrów. Ponad stówkę. Zostało nam około 12 kilometrów do San Pedro, więc jesteśmy przeszczęśliwi. Jutro zobaczymy, okaże się, jakie to San Pedro, czy jest piękne, czy lipa, ale mam nadzieję, że będziemy pozytywnie zaskoczeni. Jutro nagram wam, jak wygląda nasze obozowisko, ponieważ jest już mega ciemno. Jest 19:30, więc do jutra. A tak wygląda nasza miejscówa. Miałem wam pokazać, ale wczoraj było już za ciemno. Tutaj namiociki. Oczywiście co? Las kauczukowy. Już nas panowie obudzili. Bonsoir! Bonjour, monsieur! Tutaj już panowie chodzą.
No, trzeba ruszać w drogę, jest 8 rano. Od rana dopisuję dobry humor. Mamy tylko 12 km, więc ponad 100 km wczoraj zrobiliśmy. Jestem naprawdę szczęśliwy, bardzo dobrze się dzisiaj czuję. Czyli ten tyfus już mija. Ale i tak mi zostały jeszcze 4 dni brania tego antybiotyku, który mi lekarz przepisał. No, wybiorę go do końca ze względu bezpieczeństwa. Nie chcę, żeby ta choroba się jeszcze powtórzyła. No i ciśniemy. Pierwsze co, mamy zamiar wypić sobie jakąś kawkę i nagrać to San Pedro. Co tam będzie ciekawego, nie wiadomo. Podobno jest jeden wielki, duży, taki ogromny, będę tak opisywał, bo mam jeszcze mętlik w głowie, stadion, na którym pewnie były mecze. No, my już po energetyku, niestety kawki nie było. Ciężko tutaj na wioskach dostać coś z rana. A my jedziemy do San Pedro, do którego mamy już dyszkę, więc około pół godziny 45 minut będziemy tam. No, co mam nadzieję, że zjemy coś dobrego, ponieważ ostatnio po tej chorobie tak mnie apetyt wziął, że mam ochotę na rzeczy i to wiecie jakie rzeczy, polskie rzeczy, ale to jest dopiero możliwe w Abidżan ze względu na to, że tam są oszołomy i Carrefoury i sklepy, markety, w których dostanie się pierś z kurczaka, czy tam mielone, czy takie podobne rzeczy, śmietanę, ser żółty. I powiem wam z ręką na sercu, że nie będę na jedzeniu oszczędzał, chcę minimum przez 2 tygodnie jeść porządnie z Kubą, żebyśmy przytyli te parę kilogramów, ponieważ jak zobaczyłem ostatnio, że schudłem 20 kilogramów, to jest dla mnie dramat, normalnie nikniemy w oczach. A jak tak dalej pójdzie i będziemy tak jeść, to do Tajlandii dojadą same rowery. No, co jeszcze chciałem mówić? Zapomniałem. No i przyszedł czas na poranną kawkę, w końcu znaleźliśmy, więc do dzieła.
Dojechaliśmy do San Pedro, jak widzieliście po znaku. No, przeszczęśliwy, jest mega, mega gorąco, petarda. Zobaczcie, jak tutaj traktują zwierzęta. Widzicie? Niestety kurka dzisiaj zakończy swój żywot. Przykro mi to pokazywać, ale tutaj to jest normalność. No, takie życie tutaj w Afryce. Kurka będzie dzisiaj w garnku. No i tak. Jechaliśmy do miasta i już jestem niezadowolony. Dla mnie jest tu za dużo ludzi i już znowu zaczepiają i wkurzają. Już zmęczony trochę od słońca, ale nareszcie dojechaliśmy do restauracji. Musimy coś porządnie zjeść. I powiem wam ogólnie, że ceny tutaj nie zachęcają, no ale spodziewaliśmy się tego ze względu na to, że San Pedro jest naprawdę atrakcją turystyczną. Pokażę wam teraz ceny. Tu są ceny za śniadania, więc sami widzicie, 3000, przelicznik podam u dołu ekranu. To nie są tanie rzeczy. Sałatki, różne inne pierdoły. Niektórych to nawet nie znam, tylko się domyślam, co to może być. No ale spory wybór tutaj oferują. Sandwicze. My wzięliśmy sobie po hamburgerze. Też nie był tani. Kuba wziął tego Zingera, a ja wziąłem double cheeseburgera. No i to jest tylko bułka. Wzięliśmy tą najtańszą wersję za 5000, a 5000 to też nie mało, więc pokażę wam przelicznik tutaj na dole ekranu. Tam rowerki sobie czekają na dworze, a widok, no taki sobie. Oczywiście Polaczkowi nie dogodzisz, nie? No ale co chciałem wam mówić. Będziemy szukali dzisiaj noclegu na plaży. Jeśli jest to możliwe. Przeglądałem te plaże, są mega turystyczne, więc na pewno będzie się kręcić tam dużo kachmentów i jakichś tam bezdomnych, bo już ich widzieliśmy tutaj po drodze. No ale postaramy się coś znaleźć. Jeżeli nie, no to będziemy musieli po prostu gdzieś za nocleg zapłacić, nie? No zobaczymy. Kurczę, nie jestem za tym, żeby spać po hotelach i spać w jakichś miejscach, gdzie trzeba za to płacić. No ale czasy się zmieniły na tyle, że po prostu jest praktycznie mało co możliwe. A być może na drodze poznamy kogoś, kto nas przenocuje. Nigdy nie wiadomo. No tym, proszę Państwa, to się muszę pochwalić. To jest smoothie blackberry, więc coś pożywnego. Będzie petarda. Zaraz Wam powiem, jak to smakuje.
Powiem wam, że jest przepetarda. No blueberry chyba wiecie, co to jest, a jak nie, to przetłumaczę, bo nawet sam zapomniałem, jak to po polsku się nazywa. Oczywiście miałem wam powiedzieć, ile to kosztuje. Kosztuje to 2000 franków tutaj tego kraju, a przelicznik będzie na dole ekranu. Dostaliśmy swoje jedzenie. Oczywiście już spróbowałem, bo byłem bardzo głodny. Bardzo smakowicie to wygląda. Podwójny kotlet, sałatka, ogórek, pomidor, sos, ser. Bardzo dobre. Mięso nie jest przesolone. A to Kuby burger. Zbliżamy się do dzielnicy portowej. Zobaczcie, jakie machiny tutaj widać. Już wyłonił się ocean, to takie małe spojrzenie dla was na... A zaraz pokażemy wam o wiele, o wiele więcej. To, co widzicie właśnie, to jest jeden z najsłynniejszych pomników w San Pedro, który jest właśnie przed oceanem. I widzicie palemki. Bardzo ładnie to wygląda wszystko. No bajka. Jak dojedziemy na miejsce, opowiem wam fajną historię, która nam się przydarzyła, którą wykrakałem właśnie wcześniej. O czystość w mieście też dbają. Zobaczcie, jaka piękna okolica. Tam oceanik. A tutaj mamy nasz pokoik. I wprowadzę was, co tu dokładnie jest. Tutaj już majsterek sobie siedzi. Dzień dobry. Dzień dobry. Mamy lodóweczkę, mamy wiatraczek, mamy telewizor, który tam niby jest Smart TV. Zobaczymy, czy da się oglądać nasze filmy. Tutaj mamy taki pokój, znaczy taki przedsionek, gdzie jest zlew, kosz. Tu miała być pewnie kuchnia. To nie mam pojęcia, do czego miało to służyć. A tutaj jest łazienka. Wiadomo, kibelek, prysznic, bardzo dobrze działa woda, więc fajnie będzie. Klapeczki. I za to, proszę Państwa, zapłaciliśmy 5 euro za osobę, więc jest zajebiście. Zanim będzie wiać mocno, chciałem Wam pokazać to miejsce. To jest ta restauracja, gdzie się zatrzymaliśmy. A to jest przepiękny widok na Ocean Atlantycki, który tak uwielbiamy, kochani. Zobaczcie, jakie piękne plaże. Coś niesamowitego. To jest coś cudnego, kochani. Naprawdę. Zobaczymy chociaż, czy woda ciepła. Mam nadzieję, że jest ciepła, bo chciałbym dzisiaj albo jutro trochę się pomoczyć. Powiem wam, że jest ciepła. Jest ciepła. To nie to, co w Maroko było, że zimnica.
Miałem wam opowiedzieć historię, która dzisiaj się nam przydarzyła, <laughs> którą wykrakałem. Moi drodzy, poznaliśmy dwójkę Niemców w restauracji. Są to szefowie restauracji, są właścicielami tego obiektu. I wyobraźcie sobie, że dzięki temu też, że nasza mapa działa cuda, jak to Kuba mówi, bo działa, porozmawialiśmy z nimi, pogadaliśmy i zapytaliśmy się po prostu, jak tu wygląda spanie na plaży. No to od razu nam to odradzili, niestety, że lepiej to nie jest dobry pomysł, że będą nas wyganiać z tej plaży. Ktoś może nas okraść. Więc zaproponowali nam, że mają znajomych, którzy mają pokoje na plaży i restaurację, która znajduje się właśnie tutaj i tak się nazywa. No i zadzwonili do swoich znajomych i po prostu załatwili nam nocleg. Zostajemy tutaj 2 dni, bo jest co nagrywać, jest naprawdę przepiękne miasteczko to San Pedro, więc zobaczycie jeszcze jeden odcinek stąd. No i tak od gadki do gadki, fajne było to, że gadaliśmy z nimi w 3 językach, bo mówią po angielsku, <laughs> mówią po francusku i mówią po niemiecku oczywiście. No i rozmowa przebiegła naprawdę bardzo sympatycznie. Posiedzieliśmy trochę w tej restauracji, porozmawialiśmy z nimi o różnych rzeczach. Jak dowiedzieli się, że jedziemy taką daleką trasę, to nie mogli po prostu uwierzyć. Oczywiście wymieniliśmy się z nimi kontaktami, zrobiliśmy sobie z nimi zdjęcie. No i wieczorem mamy się jeszcze z nimi spotkać. Przyjadą tutaj z dziećmi, żeby pochodzić sobie po plaży, pospacerować, bo tak robią po prostu tutaj. No i jesteśmy w niebo wzięci, można powiedzieć. No i zostaniemy tutaj te 2 dni. Do Abidżan zostało nam 300 km i tam też już załatwiliśmy sobie nocleg, chociaż nie jest taki tani jak tutaj, ale będzie tam bardzo dużo do załatwienia. No i myślę, że uda nam się to wszystko załatwić w tydzień i będziemy po prostu uciekać do Ghany. A co nas czeka dokładnie? W Abidżan czeka nas wizyta w sklepie rowerowym, wymiana części i naprawa rowerów. To jest podstawa. Drugie, załatwienie wiz. I postanowiliśmy tak zrobić, że załatwimy wizy do 3 krajów, czyli do Ghany, która jest najbardziej wymagającą wizą pod względem papierów i różnego rodzaju tam rzeczy i jest bardzo droga, kosztuje 120 euro na łeb, czyli wydamy 240 euro na same wizy do Ghany. Następnie wizę do Togo i wizę do Benina. Ale te dwie wizy ogarnąłem tak, że będą kosztowały one po 15 euro na łeb, czyli wydamy za nie 120 euro. No, więc musimy trochę pieniążków uzbierać na to.
I później będziemy mogli łatwo sobie przejechać te dwa kraje, trzy kraje w spokoju. No i będziemy musieli pomyśleć, gdzie będzie nam dobrze, najłatwiej załatwić wizę do Nigerii. Teraz tam jest sytuacja polityczna zupełnie inna, zmieniło się to wszystko, więc też nie wiem, jak to nam pójdzie, ale tym będziemy się martwić później. Więc dziękuję Wam, kochani, za uwagę, dziękuję Wam, że oglądacie. Dziękujemy Wam szczególnie za wsparcie, gdy byliśmy chorzy, bo naprawdę ja myślałem, że już umrę. No ale tak się nie stało i się nie stanie. Jemy porządnie, będziemy jedli, żeby trochę przytyć, żeby same kości nie dojechały do Tajlandii. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!